Witam wszystkich w, no, w nowym odcinku na moim kanale. Na początku zostawcie suba, lajka, udostępnijcie i to właśnie Delirium D K dwa Piggy Official Trailer Teaser. O, pamiętam, że na moim poprzednim kanale też właśnie takie te premiery oglądałem, ale to były premiery ze Skibidi Toilet, ale tym razem to będzie premiera od Minituna D K dwa Teli-, Delirium Piggy Official Trailer. No i jestem ciekaw. O, tutaj. Is everyone ready? Le... Let us go. I tam widziałem, że coś Minitune napisał. It's time. To jest czas. Dobra. Dobra, zaraz będzie. Nie, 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 nie widzę sekund, ale zaraz będzie. Eee, a i sorki, że nie było odcinków chyba przez dwa lub trzy. Dwa lub... <laughs> Dwa lub trzy te dni, ale właściwie po to czek ten, czekałem na ten trailer, dobra. Ja mam trzysta I Q i, przyś-, i przyspieszę razy dwa, żeby szybciej ta transmisja minęła. No panie, wyłączyło mi. A to gówno głupie. Jeszcze zalajkuję. No. O. No nie działa, dobra. To to takie, taki lekki skip, a więc cięcie! Dobra, widzowie, już minuta jest i się te, zmieniły te animacja. Dobra, kolejne cięcie. trzydzieści sekund, widzowie, kolejne cięcie. Dobra, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Lecimy, widzowie, let's go! Dobra, mamy trailer. Content warning. Aha, a jak macie te, macie problem z migającymi światłami, to lepiej włączcie. O! Boni. Trochę ściszę. A Wizard Watch Studios X Minitune Project. O.
Do you know how it feels to decay?
O. D K. O. Salon gier. To już było w przecieku. O, co to jest? Jakaś chyba gdzieś placu zabaw? Coś takiego. O nie.
Have you ever been trapped in a delirium
O, tra... O! O nie. O! I dobra, jak to będzie creepy.
where reality holds no power or control over your state of mind?
To jest no.
O. Machine. O nie, to jest ten obraz.
Well, I have.
Well, I have.
And soon you will too.
And soon you will too. Decaying sezon ósmy! Yeah! O, nowe skiny! Nowe skiny! Abilitki. Build mode system. And i więcej. O nie. Decaying Infected. Up here. This August. The chapter August. Season. O. O, o moje oczy. O nie, Bonnet. D K dwa Delirium. Dziewiąty, dziewiąty sierpień. Dziewiąty sierpień. Cyk. Dziewiąty sierpień. Czyżby koniec? Czyżby koniec już? Chyba koniec. Ta. Well. Ej, dobra. To było ciekawe. Sezon ósmy. Ja, czekaj, jeszcze raz to zobaczmy, bo nie zdążyłem zobaczyć. Jeszcze raz to zobaczmy, bo nie zdążyłem zobaczyć.
Well, I have.
Mm.
And soon you will too.
Wkrótce zrobisz to. Okej, okay, sezon ósmy The Decaying. Bon, Bonnie Twilight Alt to będzie skin i Sheepy Twilling Alt. Okej. Abilitka. E, build mode item, items i więcej. Decaying Infected. Up here. Ten sierpień. The chapter. The chapter. Sierpień, sierpień dziewiąty. dziewiątego sierpnia. O! Sezon ósmy. Sierpień szesnastego sierpnia? Czyli szesnastego, szesnastego sierpnia się to ukaże. Jest i Bonnet. D K dwa Delirium.
Ale czekaj. S czekaj, bo ma niby dziewiątego być już ten chapter D K dwa. Ale co ma być szesnastego? A to to pytanie jest. Sezon ósmy. szesnastego. No i Delirium dziewiątego. Coś, to, coś tutaj mi nie pasuje, ale... Dobra, trailer był mocny. Okazało nam się dwa, dwa nowe skiny. W sumie to takie alt skiny. I to było na tyle. Zostawcie na suba, like, udostępnijcie i spodziewajcie się jeszcze dziś, jutro, po, pojutrze, odcinka z przechodzenia D K w Piggy, ale z pierwszej części. Dobra, to było wszystko. Dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, like, udostępnijcie. Cześć!